Siemaneczko widzowie, z tej strony Robert i dzisiaj nagrywamy event Fortnite. Zostawcie suba i lajka. Ile? 5, 4, 3, 2, 1, BUM!
Zaczyna się coś! O, Dajgo coś robi!
Wow! Nie można podejść.
Dajgo coś robi!
Założył na siebie maskę.
Nie, nie idź tam! Dajgo!
Co on?
Uratuj swoją siostrę!
Ratuj ją!
Ratuj!
Ratuj! Nie!
Nie! Co?
Daj go!
Nie! Boję się!
Walcz! Walcz, daj go!
Daj go, nie!
Co jest? Ej, tracę HP! Ej, pożera mnie! Walcz z nim, daj go, bo nas zabije! Dobrze, ładuj go, ładuj go!
Daj go! Dawaj!
Nie trafiłeś! No nie, musisz trafiać, musisz trafiać. Nice. Ładuj go dalej! Nie, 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 wstawaj, wstawaj, musisz wstać! A! Ła, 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 boli, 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 boli! Ból mam! Ała, ła, o, żyję jeszcze. Jeszcze tyle. Ale bitka. Dobrze! Ładuj go, ładuj go! O nie! O nie, teraz będzie nas...
Co będzie nas wciąga?
To nas ciąga? Ała! Nie, daj go, daj go, nie, tylko ała, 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 to boli, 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 boli. Daj go, ładuj go!
O!
Nice!
Daj go, dawaj!
Ściąga mnie tam.
Udało ci się! Udało się!
O nie! Nas to wciąga!
Aaaa! Oślepiło. Lecę tam zobaczyć.
Uch.
Ile ty masz, Kuba, HP?
97.
99.
Ej, ktoś tutaj jest.
Dużo. Co jest?
Wyciągnęli ją!
Złoty portal!
Wyciągnęli ją! Jesteś! No. I od razu nam...
Oczywiście nie można iść do portalu, ale co tu się stało? To jest złote w ogóle. Ty, tu leżą co?
Co? Midas!
Czy ty... Czy tu będzie kolejny sezon Mida? Nie, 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 nie.
Ja widziałem w katalogu, że będzie Midas! Ale w nowej wersji. Wow. A gdzie Daigo jest?
Daj go gdzieś musi być.